Jest coś głęboko zagadkowego w ludzkim pragnieniu. Nie chodzi tylko o to, by z kimś być, ale by być widzianym, rozpoznanym, zapamiętanym, a przede wszystkim cenionym. Kiedy mężczyzna się oddala, wiele kobiet czuje, jakby traciły nie tylko jego uwagę, ale i własną tożsamość. To tak, jakby jego milczenie odbijało się echem w sercu, tworząc iluzję, że osobista wartość jest związana z cudzym spojrzeniem. Ale właśnie w tej przestrzeni nieobecności leży moc tego, co nazwiemy tutaj efektem mirażu. Miraż, jak wiesz, nie jest rzeczywisty. To obraz stworzony przez odbicie światła w upale, iluzja, która uwodzi oczy i przykuwa uwagę. Ta metafora doskonale opisuje psychologiczny ruch, który budzi tęsknotę i pożądanie. Carl Jung mawiał: dusza ludzka nie zniesie życia w pustce. Wypełni ciszę obrazami. Kiedy nie oddajesz się całkowicie, kiedy nie oferujesz się w nadmiarze, druga osoba zaczyna wypełniać twoją nieobecność własną wyobraźnią. Jej serce tworzy wersję ciebie jeszcze bardziej intensywne niż to, co naprawdę pokazujesz. Oto istota efektu mirażu. Nie chodzi o tanią manipulację, ale o zrozumienie psychologii pragnienia. Chodzi o to, by wiedzieć, że niedobór budzi wartość, podczas gdy nadmierna dostępność znieczula zainteresowanie. To jak starożytna sztuka uprawiania ogrodu. Im rzadszy zapach kwiatu, tym bardziej jest on pamiętany, pożądany i pielęgnowany. Często my, kobiety, kierowane potrzebą kochania i bycia kochanymi, oddajemy się w całości, wierząc, że ta hojność zapewni nam miejsce w sercu drugiej osoby. Prawda jest jednak taka, że człowiek ceni to, co boi się stracić. Jeśli będziesz zawsze dostępna, zawsze osiągalna, nie będzie miał miejsca, by za tobą tęsknić. Trzeba stworzyć rytm, przepływ obecności i nieobecności, niczym przypływ i odpływ, budząc w obserwatorze zachwyt i oczekiwanie. Efekt mirażu to nie zimna nieobecność, ale selektywna obecność. To wtedy, gdy pozwalasz, by twoja energia była odczuwalna, ale nie całkowicie posiadana. To subtelne zaproszenie, by druga osoba zdała sobie sprawę, że jeśli o ciebie nie zadba, straci coś cennego. A to coś cennego to nie tylko twoje towarzystwo, ale unikalna energia, którą w sobie nosisz. Pamiętaj, to nie świat jest przeciwko tobie. To twoja dusza nie akceptuje już życia w uśpieniu, żebrania o uwagę.
Kiedy to zrozumiesz, zaczniesz działać z pozycji siły, a nie z potrzeby. Tęsknota, którą on poczuje, nie będzie dotyczyła tylko twojego głosu czy dotyku, ale wersji jego samego, która budzi się, gdy jest z tobą. To jest sekret. Nie chodzi o granie w gry, ale o ujawnienie, że jesteś rzadkim terytorium, przestrzenią piękna i głębi, której nie znajdzie się wszędzie. I właśnie wtedy miraż staje się rzeczywistością. Stajesz się tym, czego on szuka, nawet jeśli się do tego nie przyznaje. Aby lepiej zrozumieć efekt mirażu, musimy zagłębić się w psychologię głęboką. Carl Jung nauczył nas, że każdy związek jest przede wszystkim lustrem. To, co dostrzegamy w drugim, jest często odzwierciedleniem części nas samych, pragnień, lęków, cieni, a także niezrealizowanych potencjałów. Kiedy zauważasz, że mężczyzna się oddala, pierwszym impulsem może być gonienie za nim, wysyłanie wiadomości, próba ratowania więzi za wszelką cenę. Jest to ludzkie, ale jest to również najkrótsza droga do utraty własnej godności, bo jak mawiał Jung, to, czemu się opierasz, trwa. Im bardziej próbujesz wymusić jego obecność, tym większy opór drugiej strony. W tym miejscu wkracza mądrość efektu mirażu. Zamiast dusić obecnością, tworzysz przestrzeń, która zaprasza go do odczuwania pustki twojej nieobecności. Ta pustka, paradoksalnie, jest płodna. Generuje ciekawość, pożądanie, wspomnienia. Sprawia, że zdaje sobie sprawę, że twoja energia nie jest czymś gwarantowanym, jest darem. Pomyśl o sztuce milczenia. To nie jest lodowate milczenie obojętności, ale milczenie nasycone znaczeniem. To brak natychmiastowej odpowiedzi, to brak nadmiernego eksponowania się w mediach społecznościowych, to brak ciągłej dostępności do niekończących się rozmów. To nie jest gra, to jest pozycjonowanie się. To komunikowanie, bez słów. Wiem, kim jestem. Nie muszę żebrania o uwagę. I tutaj pojawia się kluczowa kwestia. Efekt mirażu działa tylko wtedy, gdy szczerze wierzysz w swoją wartość. Nie ma sensu udawać dystansu, jeśli w środku jesteś w rozpaczy. Druga osoba to wyczuwa, energia nie kłamie. Dlatego zanim go zastosujesz, musisz wzmocnić swoją samoocenę, uleczyć stare rany i ponownie połączyć się z potężną kobietą, która w tobie mieszka. Jung dużo mówił o integracji cienia. Oznacza to rozpoznanie punktów bólu, niepewności i lęków, które sprawiają, że chcesz kogoś zatrzymać za wszelką cenę. Kiedy się z nimi zmierzysz, tracą one moc dominacji nad tobą. Przestajesz działać ze strachu przed utratą, a zaczynasz działać ze świadomości swojej wartości. Właśnie w tym punkcie przejawia się miraż. Kiedy przestajesz oferować się jako coś oczywistego i dostępnego, zaczynasz świecić jako tajemnica. A tajemnica jest nieodparta.
Pamiętaj o czymś fundamentalnym. Mężczyźni nie tęsknią tylko za ciałem, ale za emocjonalną atmosferą, którą kobieta tworzy wokół siebie. Jeśli ta atmosfera jest rzadka, odżywcza i intensywna, on nieuchronnie będzie chciał do niej wrócić. Dlatego pierwszy krok efektu mirażu jest wewnętrzny. Nie chodzi o publikowanie przemyślanych zdjęć czy nagłe znikanie. Chodzi o wejście w stan wewnętrznej obfitości. Kiedy czujesz się kompletna, twoja nieobecność staje się cichym zaproszeniem, by on przyszedł ci na spotkanie. Bo prawda jest taka, tęsknota, którą on poczuje za tobą, będzie proporcjonalna do tego, jak bardzo nauczyłaś się za nim nie tęsknić, aby istnieć. Jest zdanie Junga, które głęboko rezonuje z tematem, który eksplorujemy. To, kim jesteś, krzyczy tak głośno, że nie słyszę, co mówisz. Ten cytat przypomina nam, że nieważne, jak bardzo staramy się przekonać kogoś o naszej wartości słowami, to nasza energia, nasza postawa i nasza obecność lub jej brak naprawdę komunikują, kim jesteśmy. W efekcie mirażu ta prawda staje się jeszcze wyraźniejsza. Nie musisz błagać, aby on dostrzegł twoją ważność. Musisz po prostu istnieć w sposób autentyczny i spójny, tak aby twoja nieobecność stała się echem, którego on nie może zignorować. Oto kluczowy punkt. Nie myl efektu mirażu z tanimi gierkami emocjonalnymi. Granienie dla manipulacji wyczerpuje zarówno ciebie, jak i jego. Prawdziwa siła tego efektu tkwi w wewnętrznej transformacji. Kiedy poświęcasz się sobie, kiedy pielęgnujesz swoje życie, swoje marzenia i swoją duchowość, naturalnie tworzysz magnetyczną atmosferę. On tęskni za tobą nie dlatego, że go prowokujesz, ale dlatego, że twoja esencja stała się rzadka i cenna. Pomyśl o wielkich dziełach sztuki. Nie błagają o podziw. Po prostu istnieją, a obserwator jest przyciągany niemal nieświadomie. Tak powinna być twoja obecność. Kiedy pozwalasz sobie rozkwitnąć bez potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek, twoja nieobecność staje się ciągłym przypomnieniem o tym, co on traci, nie będąc przy tobie. Nieświadomość męska, podobnie jak żeńska, jest napędzana przez archetypy. Jung nauczył nas, że te uniwersalne obrazy kształtują nasze pragnienia i relacje. Wśród nich jest archetyp animy, reprezentacja kobiecości, która mieszka w mężczyźnie. Kiedy budzisz w nim obraz piękna, głębi i tajemnicy, jest on przyciągany nie tylko przez ciebie, ale przez część siebie, do której pomagasz mu dotrzeć. Dlatego efekt mirażu nie sprowadza się do fizycznej odległości. Oparty jest na zdolności dotykania jego nieświadomości, stawania się symboliczną obecnością, która zamieszkuje jego myśli, nawet gdy ciebie nie ma.
Tutaj pojawia się kluczowe pytanie. Jak stać się niezapomnianą, nie będąc zawsze obecną? Odpowiedź brzmi: żyjąc intensywnie własnym życiem. Kobiety, które poświęcają się własnym projektom, które pielęgnują prawdziwe przyjaźnie, które inwestują w rozwój duchowy i intelektualny, promieniują energią, której nie można zignorować. Ta energia jest mirażem, który on zobaczy, nawet z daleka. A kiedy on za tobą zatęskni, nie będzie to tylko tęsknota za twoim towarzystwem, ale za sposobem, w jaki sprawiałaś, że czuł się bardziej żywy, bardziej zainspirowany, bardziej połączony z czymś większym niż on sam. To ten rodzaj tęsknoty przyciąga go z powrotem. Dlatego pamiętaj, prawdziwy efekt mirażu nie rodzi się z pustej nieobecności, ale z pełnej obecności w tobie samej. To ten wewnętrzny blask przekształca dystans w pożądanie. Serce ludzkie jest paradoksalne. Pragniemy tego, co nas głęboko porusza, ale także tego, czego nie możemy łatwo mieć. W tym paradoksie efekt mirażu znajduje swoją siłę. Carl Jung nauczył nas, że nieświadomość nieustannie szuka tego, co ukryte. Nie to, co jest eksponowane, fascynuje, ale to, co ujawnia się stopniowo jak tajemnica, która prosi się o rozwikłanie. Pomyśl o tym, ile razy czułaś się bardziej pociągnięta do osoby, która zdawała się skrywać tajemnicę, zamiast do tej, która od razu oddawała się w całości. To samo dzieje się z mężczyznami. Kiedy pokazujesz się bez rezerw, dostępna o każdej porze, on nie ma miejsca na wyobrażanie sobie, pragnienie, a nawet zdobywanie. Natomiast kiedy tworzysz równowagę między bliskością a dystansem, budzisz w nim instynkt poszukiwania. A instynkt poszukiwania jest jednym z najpotężniejszych motorów ludzkiego pragnienia. Ale tutaj jest delikatny punkt. Nie chodzi o chłodne oddalenie się, ale o kultywowanie aury głębi i selektywności. Efekt mirażu jest przede wszystkim ćwiczeniem w samopoznaniu. Bo jak mawiał Jung, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy w głąb, budzi się. Patrzenie w głąb oznacza zrozumienie, dlaczego odczuwasz potrzebę bycia zawsze dostępną. Czy to strach przed samotnością? Strach przed byciem zapomnianą? Nagromadzony niedostatek z lat, kiedy nie byłaś widziana? Dopóki te rany będą kierować twoimi działaniami, każda technika będzie wydawała się sztuczna. Ale kiedy zaczniesz leczyć te korzenie, twoja nieobecność przestanie być grą i stanie się naturalną konsekwencją twojej emocjonalnej samowystarczalności.
Wyobraź sobie następującą sytuację. Zaczynasz poświęcać się czemuś, co naprawdę kochasz. Może to być sztuka, projekt, nowy kurs, podróż, a nawet prosta przyjemność uprawiania ogrodu. Nagle twoje życie przestaje kręcić się wokół niego. Nie jesteś dostępna o każdej porze, bo w tobie i wokół ciebie dzieje się cały wszechświat. To tworzy naturalną przestrzeń, w której on zauważa, ona nie potrzebuje mnie, aby istnieć, ale jeśli o nią nie zadbam, mogę ją stracić. To jest serce efektu mirażu. Twoja nieobecność przestaje być jakąkolwiek nieobecnością i staje się nieobecnością nasyconą obecnością. On czuje ciebie, nawet gdy ciebie nie ma. Czuje ciepło twojej energii w małych rzeczach, w ciszy, we wspomnieniach, w kontraście między jego rutyną a intensywnością, którą wnosisz. To jak rzadkie perfumy, nie trzeba być cały czas w powietrzu, aby być niezapomnianym. Wystarczy jeden dotyk, a wspomnienie pozostaje. Dlatego nie bój się ciszy. Nie jest ona pusta, jest płodna. Pozwala ona drugiej osobie doświadczyć braku, a kiedy brak jest autentyczny, poszukiwanie staje się nieuniknione. Istnieje kluczowy punkt, którego wiele kobiet wciąż nie dostrzega. Tęsknota rodzi się nie tylko z dystansu, ale z emocjonalnego wpływu, jaki pozostawiasz w czyimś życiu. Nie ma sensu znikać, jeśli będąc obecną, nie pozostawiłaś śladów. Nieobecność staje się potężna tylko wtedy, gdy obecność była niezapomniana. Carl Jung mawiał, że znalezienie siebie jest aktem przeznaczenia. I być może to jest wielki sekret efektu mirażu. Nie chodzi o niego, chodzi o ciebie. Chodzi o to, by stać się kobietą, która wchodząc w jakąkolwiek przestrzeń, wpisuje w nią energię, która pozostaje nawet po twoim odejściu. Jak to zrobić? Nie poprzez pozory, ale poprzez autentyczność. Mężczyzna może zapomnieć piękną twarz, ale nigdy nie zapomni kobiety, która sprawiła, że poczuł się żywy. Wspomnienie nie utrwala się w obrazie zewnętrznym, ale w wewnętrznej transformacji, którą w nim wywołałaś. Dlatego efekt mirażu wymaga od ciebie pracy nad własnym światłem. Nie da się wzbudzić tęsknoty, jeśli sama nie rozpoznajesz swojej siły. Kiedy żyjesz uwięziona w niepewności, każda strategia staje się krucha, ponieważ energia, którą transmitujesz, jest energią niedostatku. Warto się zastanowić, kiedy ostatni raz czułaś się w pełni połączona ze sobą bez potrzeby zewnętrznej walidacji? Kiedy śmiałaś się sama z czegoś prostego, czując się wolna? Te chwile nie są małe, są ziarnami twojej emocjonalnej niezależności. I to właśnie ta niezależność sprawia, że efekt mirażu jest tak potężny. Mężczyzna może przyzwyczaić się do twojej fizycznej obecności, ale nie może przyzwyczaić się do intensywności kobiety, która żyje własną esencją.
Kiedy poświęcasz się samopoznaniu, kiedy przestajesz dopasowywać się do jego świata i zaczynasz kwitnąć we własnym wszechświecie, stajesz się niezapomniana. I nie tylko on to zauważa. Cały świat zaczyna odczuwać różnicę. Ludzie patrzą na ciebie z innym szacunkiem. Przyjaciele zauważają twoją odnowioną energię, a ty sama odkrywasz w sobie większą pewność siebie. Ten proces nieuchronnie tworzy aurę, która sprawia, że on myśli, ona jest inna. Co ona znalazła, czego ja jej nie dałem? A odpowiedź jest prosta. Znalazłaś siebie. Oto paradoks, który niewielu rozumie. Im bardziej zwracasz się do wewnątrz i wzmacniasz się, tym bardziej druga osoba odczuwa twoją nieobecność, ponieważ twoja energia przestaje być nadmiernie dostępna i staje się rzadka, selektywna, cenna. Dlatego pamiętaj, efekt mirażu nie polega na karaniu ciszą, ale na staniu się kobietą, która, nawet będąc daleko, pozostaje obecna w sercu i umyśle tych, którzy mieli zaszczyt ją poznać. On nie zatęskni za jakimkolwiek towarzystwem, zatęskni za kobietą, która w ciszy obudziła w nim coś, czego nikt inny nie potrafił. Istnieje prawda, której niewiele kobiet odważy się stawić czoła. Często to, co utrzymuje mężczyznę w związku, to nie stała obecność, ale emocjonalna pamięć, którą w nim budzisz. Psychologia jungowska wyjaśnia, że ludzka nieświadomość jest magazynem symboli, obrazów i emocji. I właśnie na tym niewidzialnym terytorium działa efekt mirażu. Carl Jung twierdził, że duszę można uchwycić tylko za pomocą symboli. Oznacza to, że to, co naprawdę przywiązuje kogoś do ciebie, to nie powierzchowne gesty, ale symboliczna atmosfera, którą tworzysz wokół relacji. Pomyśl na przykład o szczegółach, które naznaczają wspomnienie. Ton twojego głosu w momencie szczerego śmiechu, sposób, w jaki twoje oczy błyszczały, gdy mówiłaś o czymś, co kochasz, spokój, który przekazałaś w trudnej chwili. To te subtelne fragmenty pozostają żywe w jego pamięci, nawet gdy czas i dystans postępują. Efekt mirażu buduje się na tych emocjonalnych śladach. Nie chodzi o zniknięcie i czekanie, aż on za tobą zatęskni. Chodzi o to, by żyć tak, że gdy ciebie nie będzie, nieobecność będzie mówiła głośniej niż jakiekolwiek słowa. Tutaj pojawia się kluczowe pytanie. Jak stworzyć te ślady? Odpowiedź brzmi: będąc głęboko obecną w sobie. Kiedy żyjesz świadomie, kiedy każdy twój gest rodzi się z autentyczności, a nie z potrzeby, przekazujesz unikalną energię. Kobieta, która nie boi się własnej samotności i która znajduje sens w swojej własnej podróży, jest jak latarnia morska. Nie błaga o to, by ją widziano, po prostu świeci. I właśnie dlatego, gdy się oddala, twoja nieobecność staje się niemal nie do zniesienia.
Nie dlatego, że nim manipulujesz, ale dlatego, że on zdaje sobie sprawę, że jest w tobie coś, czego nie można znaleźć nigdzie indziej. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie kobietę, która zamiast niecierpliwie czekać na wiadomości, postanawia zainwestować w swoje własne projekty, w kurs, w podróż, w coś, co odżywi jej duszę. Podczas gdy on spodziewa się tej samej dostępności co zawsze, nagle zauważa, że ona jest bardziej cicha, ale nie zgaszona. Jest bardziej odległa, ale paradoksalnie bardziej promienna. Ta sprzeczność głęboko porusza męską nieświadomość. To właśnie tutaj efekt mirażu staje się nieodparty. Nieobecność nie jest bezbarwną pustką, ale przestrzenią nasyconą wspomnieniami, emocjami i symbolami, które sprawiają, że on ponownie przeżywa doświadczenie bycia z tobą. A potem, nieświadomie, zaczyna się zastanawiać, co ona robi, z kim ona jest, a co jeśli nie wróci. I każde takie pytanie jest ziarnem tęsknoty. Bo w gruncie rzeczy, czego on się boi, to nie utraty ciebie jako osoby, ale utraty poczucia życia, które wniosłaś do jego duszy. Wiele kobiet wierzy, że aby mężczyzna za nimi tęsknił, muszą zniknąć lub stworzyć wymuszoną nieobecność. Ale prawdziwy efekt mirażu nie opiera się na znikaniu, a na cichej transformacji. Carl Jung mawiał, dopóki nie staniesz się świadoma, nieświadomość będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Oznacza to, że jeśli nie przejmiesz kontroli nad sobą, wpadniesz w wzorce zachowań, które nieświadomie oddalają drugą osobę. Jednym z najczęstszych takich wzorców jest zależność emocjonalna, ta potrzeba bycia zawsze dostępną, zawsze dającą więcej niż się otrzymuje, zawsze udowadniającą swoją wartość. To, czego naprawdę brakuje, to nie fizyczna nieobecność, ale energia kobiety, która zna siebie, która nie zatraca się w życiu nikogo, która utrzymuje swój płomień rozpalony niezależnie od uwagi, jaką otrzymuje. To jest niewidzialna siła efektu mirażu. Rodzi się, gdy odbudowujesz siebie. Pomyśl o krajobrazie na pustyni. Zmęczony podróżnik widzi w oddali miraż. Nie jest pewien, czy to prawda, ale wizja go napędza, daje siłę, budzi pragnienie. Taką samą jest twoja energia, gdy stajesz się selektywna, gdy nie ujawniasz wszystkiego o sobie, gdy zachowujesz odrobinę tajemnicy. Stajesz się wizją, która karmi jego nieświadomość. I co najciekawsze, ta siła nie wymaga zewnętrznego wysiłku. Nie musisz zmieniać tego, kim jesteś, aby się podobać. Wręcz przeciwnie. Musisz zwrócić się do wewnątrz, odnaleźć swoją autentyczność i uwolnić się od potrzeby udowadniania czegokolwiek. Kiedy to robisz, druga osoba to wyczuwa.
On zauważa, że jest w tobie coś innego, spokój, pewność, siła, której nie da się wytłumaczyć słowami, a potem pojawia się strach. Strach przed utratą. Ten strach jest tym, co budzi w nim tęsknotę, bo po raz pierwszy rozumie, że nie zależą od niego twoje istnienie. Jesteś kompletna, cała. Ważne jest, aby powiedzieć, efekt mirażu nie powinien być używany jako broń. Nie chodzi o karanie czy zemstę, ale o zajęcie miejsca kobiety, którą urodziłaś się, by być. Kobiety, która inspiruje szacunek i pożądanie, ponieważ nauczyła się cenić siebie przede wszystkim. I pamiętaj, kiedy wzmacniasz się, twoja nieobecność staje się nie tylko ciszą, staje się nieświadomym wołaniem. Zaczyna dostrzegać kontrast między lekkością twojej obecności, a pustką, którą czuje, gdy ciebie nie ma. W tym porównaniu kwitnie tęsknota. Nie dlatego, że się ukryłaś, ale dlatego, że ujawniłaś się tak intensywnie, że jego życie bez ciebie wydaje się mniej żywe. Jest coś potężnego, o czym wiele kobiet zapomina. Miłość nie jest podtrzymywana przez naleganie, ale przez wpływ. Kiedy oddajesz się ponad miarę, wierząc, że w ten sposób kogoś zdobędziesz, w rzeczywistości wywołujesz odwrotny efekt. Im bardziej oczywista jest twoja obecność, tym mniej miejsca na to, by druga osoba dostrzegła, jak bardzo jesteś istotna. Carl Jung mawiał, że nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie postacie światła, ale uświadamiając sobie ciemność. Oznacza to, że prawdziwa siła rodzi się, gdy rozpoznajemy własne cienie, lęki, niedostatki i potrzebę bycia wybranym. Tylko wtedy, gdy zmierzysz się z tymi częściami siebie, możesz przekształcić je w siłę. Efekt mirażu jest właśnie tym, przekształceniem nieobecności w symboliczną obecność. Nie chodzi o zniknięcie, ale o pozwolenie mu na dostrzeżenie, w ciszy, twojego braku. Ten brak staje się rzeczywisty tylko wtedy, gdy sama nauczyłaś się dobrze czuć się sama, gdy twoje życie jest tak bogate i pełne, że nikt nie może sprowadzić go do okruchów uwagi. Wyobraź sobie następującą sytuację. Podczas gdy on wierzy, że nadal kręcisz się wokół niego, ty odkrywasz na nowo przyjemność z własnego towarzystwa. Inwestujesz w coś nowego, poznajesz ludzi, dbasz o ciało, umysł i duszę. Nie znikasz, żeby go sprowokować, po prostu się rozwijasz. I to właśnie ten rozwój wywołuje w nim poczucie straty. To, co boli, to nie brak twojej wiadomości, ale świadomość, że twojej energii już tam nie ma, dostępnej. To, co ciąży, to nie fizyczny dystans, ale fakt, że rozkwitasz, nie potrzebując go. I to jest nie do zniesienia dla męskiego ego, które do tej pory wierzyło, że zależałaś od jego obecności, aby czuć się żywą. To jest sedno efektu mirażu. Nie wymuszasz tęsknoty.
Budzisz ją kontrastem między kobietą, którą znał, a kobietą, którą teraz się stałaś. A kiedy jego wspomnienie wróci do ciebie, bo wróci, nie będzie to tylko tęsknota za tym, kim byłaś, ale pragnienie ponownego połączenia się z energią, którą dziś w sobie nosisz. On będzie tęsknił nie za przeszłością, ale za teraźniejszością, którą stworzyłaś dla siebie. Pamiętaj, nie trzeba krzyczeć, aby zostać zapamiętaną. Kobiety, które rozkwitają w ciszy, mają siłę, która odbija się echem w każdej nieobecności. A kiedy on zauważy, że twoje życie jest w ruchu, że nie zatrzymałaś się, by na niego czekać, tęsknota przestanie być wyborem i stanie się koniecznością. Dochodzimy do ostatniego punktu tej refleksji, a być może najważniejszego. Zrozumienia, że efekt mirażu nie dotyczy jego, dotyczy ciebie. Wiele kobiet wkracza na tę drogę, wierząc, że celem jest odzyskanie mężczyzny lub sprawienie, by wrócił pędem. Ale prawda jest taka, że kiedy zrozumiesz istotę tego, czego nauczył nas Jung, zdasz sobie sprawę, że największym triumfem nie jest sprawienie, by on za tobą tęsknił, ale odkrycie, że nie potrzebujesz już tej walidacji, aby czuć się spełnioną. Tak, on poczuje twoją nieobecność. Tak, twój obraz będzie nadal zamieszkiwał jego nieświadomość. Ale najbardziej transformujące jest to, że podczas gdy on tęskni, ty odnajdujesz siebie. Przestajesz żyć w oczekiwaniu na jego spojrzenie i zaczynasz żyć w świetle własnej świadomości. Jung mawiał, że przywilejem życia jest stać się tym, kim naprawdę jesteś. I właśnie to zapewnia efekt mirażu, szansę na to, by stać się kobietą tak połączoną ze sobą, że jej brak jest nieunikniony, ponieważ nikt nie jest w stanie zastąpić autentycznej energii. Cisza, która wcześniej wydawała się bolesna, zamienia się w wolność. Nieobecność, która wcześniej była ciężarem, staje się przestrzenią do rozkwitu. I paradoksalnie to właśnie ten rozkwit sprawia, że on zauważa: nie jesteś byle jaką kobietą. Jeśli wróci, to z jego wyboru, nie dlatego, że błagałaś. A jeśli nie wróci, ty już zyskałaś coś nieskończenie większego. Pewność, że twoje życie nie zależy od nikogo poza tobą samą. Efekt mirażu jest w gruncie rzeczy zaproszeniem do samopoznania. Uczy, że prawdziwa siła nie polega na byciu niezbędną dla kogoś, ale na staniu się tak całościową, że gdy ktoś ma przywilej być przy tobie, wie, że ma do czynienia z czymś rzadkim. I pamiętaj, to nie świat jest przeciwko tobie. To twoja dusza nie akceptuje już życia w uśpieniu, żebrania o okruchy miłości. Twoja dusza pragnie pełni, a kiedy ją obejmujesz, świat, w tym i on, nie może tego nie zauważyć. Dlatego nie bój się tęsknoty, którą on poczuje. Pozwól jej się wydarzyć.
Bo ostatecznie największym zwycięstwem nie jest to, że on cię szuka, ale to, że ty nigdy więcej nie zagubisz siebie.